Przepraszam, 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 za czym stoi ta kolejka?
Yy, za... Yy, pani Basia tutaj coś tam nam sprzedaje.
Przepraszam, przepraszam, co pani sprzedaje?
Panie Basiu, co my tu mamy?
Symulator.
Symulator dachowania. Fajna sprawa.
Polecam bardzo serdecznie.
Nie, nie, to ja dziękuję, ja wolę jakieś normalne szkoły, a nie z takimi głupotami. Do widzenia. Grzesiu, ty jeszcze kręcisz?
Się targi skończyła, my dalej kręcimy tutaj.
To jest ostatnia grupa, kolejka jeszcze próbuje się ustawiać, a targi już się dawno skończyły. Wszystko jest powyłączane po, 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 po i o, o. I co? I jeszcze ty chcesz się kręcić, tak? Nie, już nie ma miejsca, nie ma czasu. Wszyscy się złożyli. Targi edukacyjne, jak widać, już się zakończyły. Proszę bardzo, to jedna z gwiazd, którą gościliśmy. Natomiast dla tych, którzy się nie wyrobili na nasz symulator,
To jeszcze będzie Motosession piątego kwietnia. I
dokładnie tak. Na które oczywiście bardzo mocno zapraszamy na targi Lublin, tam z tyłu widać.
też będziemy.
I zapraszamy, zapraszamy i jeszcze raz, co powiesz?
Do zobaczenia.
Że zapraszamy.
Zapraszamy.
<laughs> No to to zapraszamy i do zobaczenia. Hej!